Dobra, co będziemy gotować? Jutro jest dzień, w którym jemy wszystko to, co jedzą te simki.
Nasze Simki. Ty nam gotujesz śniadanie. Jesteś za?
Dobra, tak.
Dobrze.
Niech gotuję. Chleb, chleb. <laughs> Przepraszam.
Tost na bank.
Myślisz, że to z serem?
No, chyba tak. Aczkolwiek, no tościk z rana. Czekajmy, niech, niech to zrobi. Czy to jest... Co?
Co tu się dzieje? To nie jest to z serem.
Co? Jezu, a jak to było tofu? I to była jajecznica z tofu czy coś?
No trzeba będzie zrobić to futrznicę.
O, ta mała kołsida...
Wie, a wie.
Kołsi... <laughs> Tylko myśli o kołszeniu. <laughs> Jajka na toście.
Ej, jestem szczęśliwa, a ty?
Ja też.
Jestem szczęśliwa, to jest, to jest, to jest pyszne śniadanie.
No pyszne śniadanko.
Czyli dwa jajeczka z tościkiem.
Jajka na toście.
Idziemy robić nasze jajka na toście.
Kto smaży jajka, kto robi chlebek?
Ja mogę jajka.
Tak?
Tak. I ja robię tak, że żółtko widać, a nie jak u ciebie, że wiesz.
No przecież wiem, że jesteś szalona.
Tańczę z marakasami.
A jak z marakasami, nie?
No dobra. Co?
Są.
Tak jakby położę tu.
Dobra.
Nie jest źle, nie jest źle.
No. Dobra, mamy to. Jest tościk. Cyk, cyk, cyk.
Trzecie jajo i mamy to.
Dawaj.
Sól.
Pieprzymy.
Ale Jezu, jestem podjarana, bo to wygląda podobnie.
No nie.
Tak, idealnie, pięknie.
Jemy śniadanie.
Jemy. Śniadanko gotowe. Masełko, trochę faktycznie. <laughs> Jak TikTok na żywo, nie? W końcu śniadanko.
No, tyle czekania.
Mm. Leci.
A moje żółtko próbuje się ewakuować.
Mm. Tak jedzą simy.
No. Mm.
Klasyka śniadaniowa.
Mm.
Oh. Gotuję.
Dobra, dobra, dobra.
Warzyw było dużo, pomidorki lecą. Cóż to na ten obiadek wleci?
Błagam, czy to są kluski z czosnkiem?
Oby nie. A, be, a myślisz, że mogą być?
Myślę, że może być. Ała!
O kurcze, sałatka? Na obiad sałatka?
No!
Kurde, trochę.
A to jest sałatka czy nie? No bo taka micha.
To, tak mi się wydaje.
No, to jest sałatka.
Sałatka. Sałatka ogrodowa, no co, jakoś przebiedujemy, nie?
Będzie fit.
Będzie fit.
Dobrze. Będzie dobrze.
Niech będzie.
No, sałatka, ale ma u góry jakiś serek. Może...
Sałatka ogrodowa i pieczarki, no.
Czas na obiad. Znowu głodna, brzuszek pełny, właśnie pusty.
Sałatka ogrodowa z Simsów. Biedujemy dzisiaj.
Wypłukam je, bo rosły w gównie.
<laughs> Mówisz, że rosły na guano. <laughs> Co?
Na zasadzie takiego zarośniętego kopca.
Ładnie.
Tak?
Tak. To ja dodaję marchewki.
Ej, chyba że walnę po prostu całe.
A to walnij.
Tak. Cudownie.
Szapoba.
Pięknie. Zastanawiam się, czy zrobić jakąś taką miniaturkę na zasadzie ty masz ogóra, ja to.
A sól, pieprz?
Ej, moja przyjaciółka bije mnie kiełbasą. O! A, pamię- a pamiętasz sobotę?
Nie.
Hmm.
Powiem ci, ciężko będzie o tym zapomnieć, nie? Mhm.
Tak to wygląda. No dokładnie tak to wygląda.
No i jest git. Jest dobrze. Czyli sałatka.
Ogrodowa. Skonsumujmy. Skonsumujmy.
Skonsumujmy.
<laughs> Troszkę tą sałatkę wzbogaciliśmy, nie ukrywamy.
Zrobiliśmy taki mały tuning.
No, bo wiadomo, uwielbiam pieczarki.
Ja też jestem w teamie.
Mmm.
Dobra, nie?
Mhm. Warto od czasu do czasu zjeść taki pożywny, zdrowy obiad. Mm. Nasze simki nas zmotywowały.
Mhm.
Dbają nasze simki o nasze zdrowie. Mm.
Jest pyszne! Zaraz wyłączy mi kamerę. Mówię, że jest dobre, dobre. Róbcie, róbcie. Zuziu, usiądź, ponieważ ja gotuję kolację.
A ty dzisiaj gotujesz? Mm.
Tak.
Wygląda jak gnocchi.
No i co my tu mamy?
Jutro na kolację zjemy coś z patelni, ciasto, coś.
Tak. Sorry, ups, flaszka mi spadła. <laughs> Zuzia, moment kulminacyjny.
No, boję się.
Co ja nam przyrządziłam?
Chcę coś zjeść pysznego.
Naleśniki!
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 <laughs> Jutro jemy naleśniki z jakimś takim syropem klonowym. Jeszcze się zastanowimy z czym.
Oj, tak, i masełkiem.
Z masłem orzechowym. Ja chcę z masłem orzechowym.
Ja z bananem i masłem orzechowym.
No, a tam nie ma banana.
Ty, Franco. <laughs> Nie słyszeliście tego. Czas na naleśniki.
I tak, tylko sobie skąsimy, no. To jest syrop z agawy. O, tak.
Najpierw biła swoją przyjaciółkę kiełbasą, ale później okazało się, że to ta przyjaciółka biła ją kiełbasą. Give me your pancake, motherfucker. Dobra, czy patelnia jest już?
O, w sumie ten o.
Jeszcze nie.
Oj, ręką mi zasłaniasz ostro, ale teraz już lepiej, dobra. I, i normalnie pancake wygląda jak jakieś dziwne, świecące coś. Jakieś takie nocne nagrywki, dawno takich nie miałyśmy, nigdy chyba. Chcesz coś gadać? Mam tak zrobić? <laughs> Są naprawdę piękne te pancake'i. Ale to piękne. Jak będzie nowa kuchnia, to w nowej nie usiądziesz nigdy. Więc się jeszcze ciesz.
Niestety, ale tak.
No, ale pi... O, tak! O, tak! Dobra, to jest to. O Jezu, jakie ładne. O Boże!
Co?
Tak!
Kąsimy?
One tak pięknie pachną goframi. Ona jest wege, ale prosi o mięso. <laughs> Tak się czuję. Ona jest na diecie, ale prosi o pancake'a.
Proszę. Okej.
Mhm. Widzimy się za tydzień. My chcemy oszamać te naleśniki. Wstawiajcie w komentarzach emotkę pancake'ów.
Jeśli jest, to tak. Jeśli nie, piszcie masło.
To. Pa!
Pa!
Dobra.
<laughs>